Bitcoin na liście najpotężniejszych asetów na świecie. Właśnie wczoraj przeskoczył srebro. Jego aktualna cena wynosi siedemdziesiąt dwa tysiące dolarów, czyli wciąż jest na poziomie swojego A T H. Przeanalizujmy sobie szybko trendy na Google. Jeżeli chodzi o wyszukiwanie słowa krypto, w ostatnich pięciu latach możemy zauważyć pięć faz. Pierwsza faza, czyli ta tutaj, prosta, możemy nazwać ją bear market, czyli czas, w którym tak naprawdę niewiele się działo. Zaczęło rosnąć i tutaj możemy zauważyć bull market w okolicy dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdy miał miejsce ostatni halving Bitcoina i ostatnie A T H na poziomie sześćdziesięciu ośmiu tysięcy. Później zauważyliśmy korektę na Bitcoinie oraz tak zwany disbelief market, czyli ludzie z dość dużą dozą sceptycyzmu wchodzili w rynek kryptowalut. Od połowy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mogliśmy zauważyć kolejny bear market, czyli wciąż niewiele działo się na rynku krypto. Zauważmy, że bardzo wiele ludzi mówi, że zaczęła się hossa na rynku krypto, jednak ilość wyszukiwań nie odzwierciedla tego jeszcze na Google, co oznacza, że możliwe, że prawdziwa hossa dopiero się zacznie, bo wciąż nie jesteśmy przy topce tego, co było w ostatnim bull markecie. A pamiętajcie, że już teraz mamy nowe A T H przed halvingiem, czego nikt się nie spodziewał. Bo jak wiemy, halving jest dopiero przed nami i w tym momencie datowany jest na za trzydzieści pięć dni. Jeżeli jesteś na bieżąco z kursem Bitcoina i sam próbujesz przewidywać jego cenę, może zainteresować Cię przedsprzedaż projektu Green Bitcoin, w którym za pomocą ich tokenów G B T C można obstawiać przyszłe ceny Bitcoina i wygrywać nagrody. W tym momencie ich przedsprzedaż za dziewięćdziesiąt jeden centów za jednego tokena zebrała już ponad cztery i pół miliona dolarów. Jednak spójrzmy na najważniejsze tokeny z niszy A I. To właśnie one pompują najbardziej. I nie są to tylko jakieś nowe spekulacyjne coiny, bo jak widzicie, chociażby Near Protocol w ostatnim tygodniu urósł niemal czterdzieści procent, a Render osiemnaście procent. Oczywiście niektóre projekty były przeszacowane, chociażby Bittensor spada w ostatnich dniach. W tym momencie jest na dołku trzynaście procent. Jednak warto się przyjrzeć niektórym projektom. Dzisiaj spojrzymy na projekt Forta. Przechodzi parabolę cenową, jednak ostatni miesiąc przyniósł już lekką korektę. To wciąż niskokapitałowy projekt, bo ma jedynie niecałe sto milionów dolarów market capu. Bo jednak należy pamiętać, że projekty o kapitale stu milionów dolarów mają większy potencjał wzrostu do pięciuset milionów dolarów niż te, które już mają, dajmy na to, miliard market capu, by urosły do pięciu miliardów. A T H tego projektu miało miejsce rok temu w kwietniu na poziomie czterdziestu trzech centów. W tym momencie A T H, które mogliśmy zaobserwować w tym roku, to było trzydzieści jeden centów, czyli do all-time high wciąż mamy jeszcze trochę. Podaż w obiegu to wciąż jedynie niecałe czterdzieści procent. Ten projekt notowany jest już na największych giełdach, chociażby na Coinbase czy KuCoin. Jednak nadal nie pojawił się na Binance. Jednak coś więcej o tym projekcie. To ma być największa sieć bezpieczeństwa Web trzy. I już dziś mogą pochwalić się dużymi sukcesami. Na przykład Euler Finance został zhakowany na niemal dwieście milionów dolarów i właśnie Forta była w stanie zauważyć to niebezpieczeństwo. Kolejnym projektem, którym warto się zainteresować, jest metahero z naszego polskiego podwórka. metahero aktualnie wzrósł w ostatniej dobie pięć procent, a w ostatnim tygodniu ponad połowę. Ten projekt wciąż posiada dość skromną kapitalizację rynkową wynoszącą trzydzieści trzy miliony dolarów, co stwarza znaczne możliwości wzrostu, który w ostatniej hossie wynosił dwadzieścia dwa centy. Przepraszam, dwadzieścia cztery centy. I wówczas ich market cap wynosił sto trzydzieści milionów. Zwykle budziłoby to obawy, ale ostatnie wyniki wskazują, że dynamika zaczyna rosnąć. Pamiętajmy, że projekt metahero zapewnia technologię skanowania trzy D, dzięki czemu ludzie mogą wdrożyć w metaversum żywą wersję siebie. Aby uzyskać dostęp do technologii skanowania, użytkownicy muszą udać się do lokalizacji na miejscu. Obecnie metahero dostępny jest dla Polaków w Warszawie oraz Zurychu, a w planach jest ekspansja na Dubaj, Nowy Jork, Londyn czy Tokio. Skany samych siebie można wykorzystać na wiele sposobów, nie tylko do gier. Można go również wykorzystać do celów medycznych, personalizując proces opieki zdrowotnej i umożliwiając zdalne leczenie. Memy, jak widzicie, wciąż potężnie pompują. Zobaczmy chociażby tego psa w czapce, czyli Dog with Hat, który w tym momencie ma cenę trzech dolarów osiemnastu centów. Nikt się tego nie spodziewał, chociażby miesiąc temu, gdy jego cena wynosiła trzydzieści dwa centy. I musimy pamiętać, że ten mem wypompował, tak naprawdę nie wiedzieć dlaczego. Tylko dlatego, że komuś spodobał się obrazek pieska w czapce. Możemy tutaj również zwrócić się w stronę Dogecoina, który w ostatniej dobie urósł pięć procent. Jednak wiemy dlaczego. Ponownie jest on pompowany przez Elona Muska, który mówi o tym, że już niedługo będziemy mogli kupować Teslę za monetki z piesełem.
<laughs> when, when can you buy a Tesla with Dogecoin? <laughs> Well, I, you know, at some point, I think we should uh, enable that. Um, so Dogecoin, Dogecoin <laughs> to the moon. Some regular guys just said, hey, can you support Doge? And I was like, you know what? Doge is the people's, people's crypto, so I will support it. <laughs> Because lots of rich people were supporting Bitcoin, but I was like, huh, but the people on the line want me to support Doge, I will support Doge.
Jeżeli chodzi o memy, pojawił się również nowy mem, którego para jest jedną z najgorętszych, mianowicie chodzi o Penga. Jego aktualna cena wynosi ponad jednego dolara. Czy ten projekt może być kolejnym diamentem na sieci Solana, takim jak chociażby Smog, który urósł w ostatniej dobie czterdzieści jeden procent? Ciężko powiedzieć, dlatego jak, tak jak widzimy na ich stronie, Peng reklamuje się tak naprawdę głównie tym, że wygląda trochę jak Pepe, jednak jest pingwinem. W odróżnieniu do niego Smog reklamuje się jako największy airdrop Solana wszechczasów. I dodatkowo różni ich też mapa drogowa projektu, dlatego że Smog ma aż trzy etapy rozwoju, a Peng w tym momencie tak naprawdę nie oferuje nic oprócz tego, że jest memecoinem. Dajcie znać, co myślicie i do usłyszenia jutro.
Bądź na bieżąco.